E, witam wszystkich, nazywam się doktor Anna Kowalska. Na początek chcę zapytać wszystkie panie, jeśli wasz mąż chce was całować tam na dole, czy czujecie się skrępowane, czy może z niecierpliwością na to czekacie, ale boicie się, że sprawi wam to ból. Panowie, czy często zbieracie się na odwagę, by być bardziej intymnym z żoną, ale ona zawsze nerwowo zaciska nogi, natychmiast gasząc cały żar. To jest ta intymna sprawa, która tkwi w sercach niezliczonych dojrzałych par, które chcą to robić, ale nie mają śmiałości o tym mówić. Mąż czuje, że żona już go nie kocha, a żona martwi się, że nie jest wystarczająco czysta. Dziś doktor Kowalska pomoże wam rozwiązać ten supeł. Polecam ten film mężom i żonom do wspólnego obejrzenia. Nie pozwólcie, aby ten mały problem stał się przeszkodą na drodze do waszego szczęścia w drugiej połowie życia. To, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, to możliwy sposób na zburzenie tego muru i ocieplenie relacji, mówiąc wprost, czy mąż może całować intymne miejsca swojej żony? Czy jest to bezpieczne i higieniczne, czy to jest niestosowne zachowanie? Wiem, że już samo usłyszenie tego pytania może sprawić, że policzki wielu kobiet zaczną płonąć i być może mamroczą w sercu, jak można o tak prywatnej sprawie dyskutować publicznie. Ale i im dłużej pracuję jako lekarz, tym bardziej zdaję sobie sprawę, że w związku, zwłaszcza w przypadku starszej pary, która spędziła ze sobą większość życia, jest wiele rzeczy, którym jeśli nie odważymy się stawić czoła lub o nich nie porozmawiamy, niewidzialny mur będzie stawał się coraz wyższy, a dwa serca nieświadomie się rozpadną. Im dalej, tym bardziej się od siebie oddalamy. Często spotykam się z taką sytuacją w moim gabinecie. Niektóre kobiety nieśmiało szepczą do mnie: pani doktor, nasz starszy pan ostatnio bardzo polubił całować mnie tam na dole. Szczerze mówiąc, jestem zarówno przerażona, jak i trochę podekscytowana, ale nie śmiem go bezpośrednio zbesztać. Naprawdę martwię się, czy to jest brudne, czy może zachoruje. To pytanie, choć lekkie, a zarazem ciężkie, oddaje wspólne uczucia niezliczonych starszych par. W miarę starzenia się nasza siła fizyczna nie jest już taka jak kiedyś, a nasze ciała również. Jak możemy utrzymać ciepło i intymność między małżonkami pośród różnych zmian? Wiele osób intuicyjnie uważa, że całowanie miejsc intymnych to coś, co robią młodzi ludzie w pogoni za nowością i ekscytacją i że my jako dziadkowie nie powinniśmy i nie potrzebujemy takiej niestosownej intymności. Jednak to często z powodu tej przestarzałej koncepcji nieśmiałości w mówieniu i myśleniu powstaje wiele nieporozumień, barier i wyobcowania między małżonkami, a niektóre żony czują z tego powodu głębokie poczucie winy. Czuję się nieokrzesana, a nawet zastanawiam się, czy mój mąż nie nabrał jakichś złych nawyków. Niektórzy mężowie po kilkukrotnej odmowie boją się zranić uczucia żony i własną samoocenę. Z czasem mężowie przestają aktywnie zbliżać się do żon i stopniowo zastanawiają się, czy się starzeją i tracą swój urok.
Intymność, którą kiedyś mieli, powoli zanikała w ciszy. Pamiętam kobietę po pięćdziesiątce, która wyglądała bardzo dobrze, ale zawsze miała wyraz smutku między brwiami. Przyszła z mężem do gabinetu i konsultowała się z nim. Zapytana o problemy z menopauzą powiedziała: pani doktor, ostatnio czuję taką suchość, że boli mnie, gdy jestem z mężem. On jest bardzo wyrozumiały i niewiele mnie dotyka, ale czuję, że stajemy się coraz bardziej jak współlokatorzy. On ogląda swoją telewizję, a ja przeglądam telefon. Ledwo zamieniamy kilka słów dziennie. Zapytałam nieśmiało, czy kiedykolwiek myślała pani o zmianie tradycyjnego sposobu i używaniu uścisków, pieszczot, a nawet pocałunków, aby utrzymać intymność. Zamarła na chwilę, jej twarz natychmiast się zaczerwieniła i szepnęła, czy można być z tobą intymnym. Och, jesteśmy już starym małżeństwem, jak mogę czuć się zakłopotana. Za jej zakłopotaniem kryje się kompleks niższości związany ze zmianami w ciele, strach przed nieznanym i samoograniczenie wynikające z roli dobrej żony. W rzeczywistości, drodzy Państwo, starzenie się nie oznacza, że powinniśmy przestać się kochać, ani nie oznacza, że w naszym życiu pozostały tylko codzienne potrzeby i nuda szanowania się nawzajem jak współlokatorzy. Ciepły uścisk płynący z serca, delikatny dotyk bez intencji seksualnych, a nawet lekki pocałunek w brzuch lub miejsca intymne to bardzo dobry sposób na utrzymanie ciepła w związku, o ile odbywa się to przy wzajemnym szacunku i dobrej e, komunikacji. Mówiąc szczerze, po wejściu w dojrzały wiek kondycja e, fizyczna nas, kobiet, rzeczywiście bardzo różni się od tej z młodości. Wraz z nadejściem menopauzy funkcja naszych jajników stopniowo słabnie, a wydzielanie estrogenu w organizmie znacznie spada. Ten estrogen jest dla nas kobiet jak ogrodnik w ogrodzie. Odpowiada za utrzymanie naszej pochwy w zdrowym, nawilżonym i elastycznym stanie. Gdy ogrodnik strajkuje, prowadzi to bezpośrednio do bardzo powszechnego stanu znanego w medycynie jako zespół moczowo-płciowy okresu menopauzy. Jednym z głównych objawów jest zanik pochwy. Brzmi to przerażająco, ale mówiąc prościej, błona śluzowa naszej pochwy staje się cieńsza, bardziej sucha, mniej elastyczna, a ukrwienie maleje, co skutkuje zmniejszeniem naturalnej zdolności do nawilżania. To tak jakby gąbka, która pierwotnie była pełna i wilgotna, powoli stawała się. W tej sytuacji, jeśli nadal uprawiacie tradycyjny stosunek seksualny, wymagający penetracji łatwo jest odczuwać piekący ból z powodu tarcia, a nawet powodować małe pęknięcia błony śluzowej i krwawienie. To nie tylko nie jest przyjemne, ale jest rodzajem tortury fizycznej i psychicznej. Ponadto wielu starszych braci i sióstr może mieć również historię chorób przewlekłych, takich jak choroby serca, nadciśnienie i zapalenie stawów.
Tradycyjna pozycja, w której mężczyzna leży na tobie, jest czasami nie tylko obciążeniem fizycznym, ale także presją psychiczną. Sprawia, że ludzie są zdenerwowani i martwią się, co może się stać. W tej sytuacji, gdy zmienia się zarówno ciało, jak i umysł, jeśli wiemy, jak zmienić perspektywę i podejście używając łagodniejszego, wolniejszego i mniej inwazyjnego sposobu wyrażania intymności, dobrze umiejscowiony pocałunek, pieszczota bez oczekiwania niczego w zamian może być w rzeczywistości duchowym pocieszeniem cenniejszym niż jakikolwiek fizyczny dar. Następnie porozmawiajmy o kluczowej kwestii, która wszystkich najbardziej martwi. Czy to jest czyste i bezpieczne? Doktor Kowalska wykorzysta moje dwudziestoletnie doświadczenie, aby Wam pomóc. Eksperci branżowi mogą Wam z całą pewnością powiedzieć, że dopóki mamy dobre nawyki e, higieny osobistej i nie ma stanu zapalnego ani infekcji w miejscach e, intymnych, e, całowanie naszych kobiecych miejsc jest niebrudne i bezpieczne i zdrowe, jeśli obie strony tego chcą. Jeśli nasze miejsca intymne nie są objęte stanem zapalnym ani infekcją, będą miały bardzo unikalny, lekki zapach ciała. Nie jest to nieprzyjemny zapach ani rybi zapach, ale tak jak każda nasza skóra ma swój unikalny zapach. Naturalny, lekko kwaśny aromat. Drogie panie, proszę nie straszcie się myśląc, że to brudne z powodu nieśmiałości lub niewiedzy. Tylko wtedy, gdy zauważycie rybi zapach żółto-zielony lub szary kolor lub konsystencję przypominającą twaróg, którym towarzyszy swędzenie lub pieczenie, są to sygnały ostrzegawcze waszego ciała, że możecie mieć infekcję. Natychmiast udajcie się do lekarza, zamiast snuć przypadkowe domysły i odpychać partnera. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, doktor Kowalska ma obowiązek dostarczyć pełniejszych informacji. W rzadkich przypadkach niektóre wirusy, takie jak wirus brodawczaka ludzkiego H P V, który powoduje raka szyjki macicy, lub wirus opryszczki, mogą być przenoszone przez kontakt oralny. Wiem, że możecie być trochę zdenerwowani słysząc słowo wirus, ale nie martwcie się, kluczowy jest długotrwały wzajemny kontakt. W związku monogamicznym, czyli tym, co nazywamy starym, dobrym małżeństwem, oboje mogliście być od dawna narażeni na to samo środowisko wirusowe, a wasze ciało mogło wytworzyć przeciwciała. Ryzyko zarażenia się nawzajem nowym wirusem jest bardzo, bardzo niskie. Wspomniałam o tym głównie dlatego, że mam nadzieję, iż wszyscy będą mieli prawidłowe pojęcie o zdrowiu. Pary powinny być szczere co do swojego stanu zdrowia i zachęcać do regularnych badań kontrolnych. To jest najlepsza ochrona dla siebie nawzajem. Aby ta intymność była bezpieczna i piękna, wystarczy pamiętać o kilku prostych zasadach życiowych. Pierwszą jest prawidłowa czystość. Codziennie używajcie bieżącej ciepłej wody, aby delikatnie rozchylić wargi sromowe większe i mniejsze i oczyścić zewnętrzne fałdy. Nigdy nie używajcie słuchawki prysznicowej do silnego strumienia wody w celu płukania wnętrza pochwy. Nazywamy to działanie irygacją pochwy.
Nie myjcie miejsc intymnych mydłem, ani zasadowymi zapachami, ani mydłem czy żelem pod prysznic, które są zbyt drażniące, aby twierdzić, że mają działanie antybakteryjne. Zniszczą one naturalną barierę waszych miejsc intymnych i zabiją zarówno dobre, jak i złe bakterie. Po umyciu przygotujcie miękki ręcznik do własnego użytku i delikatnie osuszcie je metodą dociskania, a nie pocierania w przód i w tył. Drugą zasadą jest nauczcie się obserwować siebie. Jeśli czujecie, że wasze miejsca intymne są w stanie zapalnym i mają dziwny zapach, swędzenie lub ból, o którym wspomniałam, powinniście zawiesić wszelką aktywność intymną i udać się do lekarza. Pozwólcie profesjonalnemu lekarzowi pomóc Wam zdiagnozować i rozwiązać problem gruntownie. To jest wyraz prawdziwej miłości do siebie i partnera. Trzecim i najważniejszym punktem jest komunikacja. Kiedy jesteście intymni, musicie umieć się ze sobą komunikować. Mąż może nauczyć się używać łagodniejszego tonu, pytając, co myślisz, jeśli tak zrobię? Czy czujesz się niekomfortowo lub zdenerwowana? Żona może również odważnie wyrazić swoje obawy. Jestem trochę nieśmiała, ponieważ boję się, że nie pachnę wystarczająco dobrze. Odkryjecie, że kiedy jesteśmy gotowi wyrazić nasze prawdziwe lęki i obawy w tonie pozbawionym oskarżeń, wszystkie bariery i dystans zostaną w tej chwili skrócone. Intymność w starszym wieku nigdy nie polega na pogoni za pasją i impulsem młodości. Nie chodzi o porównywanie, kto ma najlepsze umiejętności. Prawdziwym sednem jest empatia, uczucie zrozumienia i pielęgnowania siebie nawzajem. Kiedy kobieta bez względu na wiek może czuć, że jest głęboko otoczona opieką i czule kochana, nawet jeśli jej skóra jest pomarszczona, a włosy siwe, pewność siebie i blask, które emanują z jej wnętrza, będą absolutnie bardziej poruszające i wspanialsze niż w młodości. Następnie porozmawiajmy bardziej szczegółowo o tym, jak prawidłowo dbać o nasz sekretny ogród, aby stał się źródłem pewności siebie, a nie przyczyną niepokoju. Wiele kobiet ma w sercu głęboko zakorzenioną przestarzałą koncepcję, że miejsca intymne to brudne miejsca, które nie powinny widzieć światła dziennego i należy trzymać się od nich z daleka, nie dotykać ich ani o nich nie mówić. Im mniej o nich mówimy, tym lepiej. Ale to często z powodu tego unikania i zaniedbania stajemy się coraz bardziej obojętni na własne ciała. Gdy stawałam się z nim coraz bardziej obca, w końcu używałam wielu metod, które uważałam za prawidłowe, a które w rzeczywistości były całkowicie błędne, aby je oczyścić. To sprawiało, że czułam niepokój i niższość, gdy mój partner się do mnie zbliżał. Prawie codziennie słyszałam w gabinecie starsze kobiety mówiące: och, nie śmiem pozwolić mu się zbliżyć. Boję się, że w tym miejscu będzie zapach lub uczucie brudu.
Ale w rzeczywistości doktor Kowalska chce stanąć w obronie naszych ciał. Nasze miejsca intymne absolutnie nie są tak brudne, jak ludzie błędnie sądzą. Wręcz przeciwnie, jest to bardzo inteligentny i wyrafinowany organ z zdolnością do samoczyszczenia. Mówiąc prosto, w naszych miejscach intymnych zawsze żyje grupa dobrych bakterii. Najważniejszym strażnikiem wśród nich są pałeczki kwasu mlekowego Lactobacillus. Są jak najwierniejsi strażnicy naszych miejsc intymnych, pracujący dzień i noc, aby wydzielać kwas mlekowy, utrzymując wnętrze w słabo kwaśnym środowisku o P H około trzy przecinek osiem do cztery przecinek pięć. To kwaśne środowisko jest naszą naturalną tarczą i może skutecznie hamować inwazję złych bakterii, które lubią rosnąć w środowisku zasadowym, takich jak bakterie beztlenowe lub grzyby powodujące bakteryjne zapalenie pochwy. Dlatego zdrowe miejsca intymne będą miały lekko kwaśny, naturalny zapach. Jest to normalny i zdrowy zapach. Proszę nie mylcie go ponownie, w przeciwnym razie pojawią się problemy. Wiele przyjaciółek, zwłaszcza starszych kobiet, często nieumyślnie stosuje pewne pozornie czyste metody, aby zniszczyć ten naturalny mechanizm ochronny ustanowiony przez dobre bakterie. Najczęstszym i najpoważniejszym błędem jest wielokrotnie podkreślane nadmierne czyszczenie. Na przykład używanie mydeł o silnym działaniu bakteriobójczym, silnie pachnących żeli pod prysznic, a nawet używanie różnych ziół słonej wody i oktu z nieznanych źródeł do głębokiego płukania pochwy. Te zasadowe i drażniące płyny zabiją nasze dobre i złe bakterie. To tak jakby zrzucić bombę w lesie i zniszczyć wszystkie żywe istoty. Gdy równowaga ekologiczna wewnątrz zostanie całkowicie zniszczona, miejsca intymne tracą swoją ochronę. Wartość P H wzrośnie, stając się suche i kruche, a także bardziej podatne na infekcje i stany zapalne. Rezultatem jest często to, że i im więcej myjesz, tym bardziej swędzi i czujesz, że powinnaś myć się sama. Im mocniej myjesz, tym bardziej jest brudno i wpadasz w błędne koło, które nigdy się nie kończy. Noszenie obcisłej, nieoddychającej bielizny syntetycznej lub poleganie na wkładkach przez długi czas z powodu nietrzymania moczu może utrzymywać Twoje miejsca intymne w gorącym i wilgotnym środowisku przez cały dzień. To po prostu y, tworzy idealne warunki do rozwoju bakterii i pleśni, co naturalnie powoduje nieprzyjemny zapach i swędzenie. Dlatego prawidłowy sposób dbania o miejsca intymne, jaki to jest, y, właściwie jest to bardzo proste. Proszę postępujcie zgodnie ze wskazówkami doktor Kowalskiej i zapamiętajcie następujące punkty. Po pierwsze, podkreślam ponownie, że myjemy tylko na zewnątrz, a nie wewnątrz. Delikatne mycie zewnętrznych fałd, warg, sromowych większych i mniejszych, czystą, ciepłą wodą każdego dnia jest wystarczające.
Jeśli naprawdę czujecie potrzebę użycia produktu do mycia, proszę upewnijcie się, że wybieracie łagodny płyn przeznaczony do higieny intymnej z wyraźnie oznaczonym lekko kwaśnym P H. I raz dziennie to absolutne maksimum. Po umyciu delikatnie osuszcie przez dociskanie miękkim, czystym ręcznikiem. Nigdy nie używajcie szorstkiego papieru toaletowego ani mokrych chusteczek zawierających alkohol lub substancje zapachowe do energicznego pocierania. To podrażni i uszkodzi naszą delikatną błonę śluzową. Przy wyborze bielizny proszę starajcie się wybierać modele z czystej bawełny w jasnych kolorach oddychające i pamiętajcie o codziennej zmianie. Najlepiej prać bieliznę ręcznie i suszyć ją na słońcu, aby wykorzystać promienie ultrafioletowe do najlepszego efektu sterylizacji. Istnieje również powszechny mit dotyczący owłosienia łonowego. Wiele osób uważa, że aby zachować czystość, należy je całkowicie zgolić. Ale w rzeczywistości owłosienie łonowe istnieje podobnie jak nasze włosy w nosie i ma swoją funkcję. Może pomóc nam blokować zewnętrzny kurz, zmniejszać tarcie odzieży i utrzymywać odpowiednią wilgotność na powierzchni skóry. Jeśli naprawdę czujecie, że jest zbyt gęste lub nieuporządkowane i chcecie je uporządkować, użyjcie czystych małych nożyczek, aby delikatnie przyciąć długość. Starajcie się nie używać maszynki do golenia zbyt blisko skóry, ponieważ może to łatwo spowodować wrastanie nowych włosów, powodując bolesne zapalenie mieszków włosowych, co jest jeszcze bardziej niewygodne. Kiedy traktujemy nasze ciała we właściwy i delikatny sposób, będziecie zaskoczeni, odkrywając, że cała osoba staje się bardziej zrelaksowana i pewna siebie. W tym momencie, jeśli oboje małżonkowie są chętni do całowania miejsc intymnych, to co kiedyś było nieśmiałym i tabuizowanym zachowaniem zostanie podniesione do rangi delikatnego sposobu odczuwania miłości i bycia kochanym. Fundament miłości zawsze leży w tym, czy odważymy się otworzyć nasze serca i kochać siebie i siebie nawzajem w najprostszy i najczystszy sposób. Aby to osiągnąć, kobiety muszą najpierw poczuć się czyste, komfortowe i pełne od samego serca. Zanim rozpocznie się jakikolwiek intymny kontakt, zawsze pamiętajcie o najważniejszym kroku komunikacji. Pamiętam mężczyznę po sześćdziesiątce, który przyszedł ze swoją żoną. Po konsultacji został, aby mi się poskarżyć, czując się trochę sfrustrowany i bezradny. Powiedział: pani doktor, ja naprawdę chcę tylko uszczęśliwić moją żonę i dać jej znać, że nadal ją kocham. Ale za każdym razem, gdy się do niej zbliżam, jej ciało natychmiast sztywnieje, mocno zaciska nogi, a jej oczy zaczynają mnie unikać. Naprawdę nie muszę nic robić, czasami chcę ją tylko delikatnie pocałować. Dlaczego to jest takie trudne? To zdanie sprawiło, że długo się nad tym zastanawiałam. Wiele osób uważa, że ludzie nie potrzebują już miłości, gdy się starzeją, ale prawda jest zupełnie odwrotna. Im jesteśmy starsi, tym głębsza jest nasza potrzeba więzi emocjonalnej. Chociaż miłość nie jest już tak namiętna, jak w młodości desperacko potrzebujemy tego uczucia bycia traktowanym delikatnie i pielęgnowanym, Jednak pierwszym jesteśmy starsi, tym cieńsza staje się nasza skóra, tym bardziej jesteśmy nieśmiali w wyrażaniu siebie i tym bardziej prawdopodobne jest, że będziemy się nawzajem źle rozumieć z powodu podejrzeń. Kobiety po pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt roku życia często żywią wiele kompleksów niższości, martwiąc się, że ich sylwetka się zmieniła, skóra stała się wiotka, a ich miejsca intymne nie są już tak czyste i pachnące jak w młodości. Boją się, że ich mężowie zobaczą lub poczują i okażą obrzydzenie. Mężczyźni również są nieśmiali, bojąc się odrzucenia, gdy tylko otworzą usta. Po wielu takich razach chęć zbliżenia się powoli stygnie jak tlący się węgiel. To właśnie te drobne, niemal niewidoczne bariery, których nie da się pokonać delikatnymi i szczerymi słowami, nawet jeśli para mieszka pod jednym dachem. Odległość między sercami stanie się większa niż między obcymi. Seks oralny lub możemy użyć łagodniejszego terminu pieszczoty ustami. Samo w sobie nie ma w tym nic dobrego, ani złego, ani piękna, ani brzydoty, ale najważniejszym warunkiem jest zawsze to, aby obie strony czuły się komfortowo i chętnie. Nigdy nie powinno to być coś, co jedna strona wymusza, a druga znosi. Musi opierać się na głębokim zaufaniu, pełnym zrozumieniu i absolutnej zgodzie. Czasami zanim cokolwiek zrobicie, poćwiczcie rozmowę. Prosta i delikatna rozmowa może otworzyć cały świat emocji. Na przykład y, mąż może y, spróbować wziąć żonę za rękę w relaksującej chwili i zapytać, y, kochanie, wydaje mi się, że ostatnio mamy mniej intymnych chwil. Czy zignorowałem twoje uczucia? Jeśli będę chciał cię kochać w delikatniejszy sposób, czy będziesz się bardzo wstydzić? Żona może również odważnie wyrazić swoją wrażliwość. Kochanie, wiem, że chcesz się do mnie zbliżyć, ale trochę się tego boję, ponieważ martwię się, że nie jestem już młoda i wystarczająco pachnąca. Jeśli dobrze o siebie zadbam, czy będziesz skłonny dać mi trochę czasu? Widzicie, gdy w rozmowie nie ma oskarżeń ani upokorzeń, a jedynie najprawdziwsze uczucia, wszelkie mechanizmy obronne i zbroje topnieją. Od tego momentu każdy dotyk stanie się delikatniejszy i bardziej naturalny dzięki temu zrozumieniu. Oczywiście nie każda para może zaakceptować lub polubić takie podejście. Jeśli jedna strona naprawdę czuje się niekomfortowo i nie może tego zaakceptować, jest to całkowicie normalne i absolutnie nie ma potrzeby tego wymuszać. W takim przypadku wciąż mamy setki sposobów na wyrażenie intymności i miłości, takich jak delikatne masowanie napiętych ramion i pleców partnera przed snem. Ciepły uścisk, pocałunek w czoło lub policzek, albo idealnie ciepły brzuch lub wewnętrzna strona uda. Te gesty, choć proste, przekazują głęboką i szczerą miłość. Co najważniejsze, nie sprawią, że ktokolwiek poczuje się zmuszony lub niekomfortowo. Pamiętajcie, nie ma brudnych miejsc intymnych, są tylko zapomniane lub źle rozumiane zakątki ciała. Kiedy kobieta jest kochana we właściwy sposób i czule otoczona opieką przez partnera, będzie promieniować pewnością siebie od wewnątrz.
Emocjonalne odżywienie płynące z bycia kochaną i pielęgnowaną jest niezastąpione przez żadne drogie kosmetyki czy produkty do pielęgnacji skóry. Na koniec doktor Kowalska podsumuje i podzieli się kilkoma pokarmami, o które wiele kobiet pyta w gabinecie, aby utrzymać nasze miejsca intymne, zdrowe, komfortowe i naturalnie pachnące każdego dnia. Pierwszym jest odżywianie od wewnątrz. Pijcie wystarczającą ilość wody każdego dnia, co najmniej tysiąc pięćset do dwa tysiące mililitrów, co pozwoli utrzymać nawilżenie skóry całego ciała, w tym błon śluzowych miejsc intymnych. Jedzcie więcej warzyw i owoców bogatych w witaminę C, takich jak gujawa kiwi i żurawina, co jest bardzo korzystne dla zdrowia dróg moczowych. Ponadto jedzcie więcej produktów bogatych w probiotyki, takich jak jogurt bez cukru. Pomagają one utrzymać zdrową florę naszych jelit i pochwy, a także utrzymują naturalnie lekko kwaśne środowisko miejsc intymnych i wydzielają lekki zapach. Z drugiej strony starajcie się jeść mniej surowej cebuli, czosnku, pora lub potraw zbyt pikantnych i drażniących. Mogą one rzeczywiście na krótki czas nasilić zapach ciała. Następna jest delikatna pielęgnacja od zewnątrz. Oprócz wspomnianych wcześniej prawidłowych metod czyszczenia, oto kolejna zaawansowana wskazówka dotycząca pielęgnacji skóry. Możecie udać się do apteki lub sklepu ekologicznego i kupić małą butelkę czystego tłoczonego na zimno oleju kokosowego z pierwszego tłoczenia lub oleju ze słodkich migdałów. Po oczyszczeniu i osuszeniu każdego wieczoru użyjcie czystych opuszków palców, aby nałożyć bardzo małą ilość wielkości ziarnka ryżu na skórę zewnętrznej strony warg sromowych większych. Pomoże to zmiękczyć naskórek, nawilżyć i ma naturalne działanie antybakteryjne. Pamiętajcie, wystarczy odrobina na najbardziej zewnętrznej skórze. Sprawi to, że poczujecie mniejszą suchość, a większą miękkość i zapach. Jeśli jesteście uczulone na orzechy lub nie lubicie olejków na rynku dostępnych, jest również wiele intymnych żeli nawilżających przeznaczonych dla dojrzałych kobiet, które nie zawierają żadnych składników leczniczych. Są one również bardzo dobrym wyborem. Na koniec jest zdrowe ćwiczenie na całe życie. Istnieje bardzo proste, ale skuteczne ćwiczenie, które wszystkie kobiety w każdym wieku powinny wykonywać codziennie. To ćwiczenia Kegla. Kluczem do tego ruchu jest to, jakbyśmy powstrzymywali mocz lub wiatry. Poczujecie, jak mięśnie dna miednicy kurczą się do wewnątrz i do góry. Proszę, spróbujcie utrzymać skurcz mięśni przez około pięć do dziesięciu sekund, a następnie powoli i całkowicie je rozluźnijcie na dziesięć sekund. Wykonujcie ten cykl skurczu i rozkurczu co najmniej dwa do trzech razy dziennie po dziesięć powtórzeń w każdym cyklu. Niezależnie od tego, czy siedzicie, oglądacie telewizję, leżycie w łóżku, czy stoicie czekając na autobus, możecie ćwiczyć regularnie w dowolnym miejscu i czasie. Pomaga to nie tylko wzmocnić nasze mięśnie dna miednicy, ale także skutecznie poprawia powszechne u starszych kobiet nietrzymanie moczu i problemy z oddawaniem moczu, a także może znacznie y, wzmocnić doznania intymne.
Najważniejsze jest, aby zaakceptować i pokochać nasze obecne ciało z głębi serca. Nie porównujcie się ze swoim młodszym wyglądem i nie porównujcie się z tymi nierealistycznymi obrazami w mediach. Nasze ciała zapisują trajektorię naszego życia. Bez względu na to, jakie ślady pozostawiły na nich lata, zasługują na naszą delikatną opiekę i miłość. Mam nadzieję, że dzięki tym informacjom pomogę Wam nie tylko lepiej zrozumieć i zaakceptować własne ciała, ale także poczuć się bardziej zrelaksowanymi i komfortowymi, myśląc o intymności z partnerem w przyszłości. Niektóre rzeczy mogą wydawać się trudne do omówienia, ale dopóki jesteśmy gotowi komunikować się ze szczerością i szacunkiem, staną się one najsłodszym pocieszeniem, które odżywia nasz związek. Jeśli czujecie, że dzisiejsza treść była dla Was istotną pomocą, proszę nie wahajcie się dać kciuka w górę dla doktor Kowalskiej. Dziękuję za Wasze wsparcie. Do zobaczenia następnym razem.